W tej sprawie trwały negocjacje.
Normalną rzeczą jest to, że partie, które mają w okolicach 10%, szukają partnerów. 5 lat temu o mały włos nie dogadaliśmy się razem z PSL-em w tej sprawie. Pamiętacie Państwo, o drugiej w nocy podjęliśmy decyzję, PSL o trzeciej wyszedł z tej koalicji. Efekt był taki, że PSL zrobił 12, my zrobiliśmy 7, przegraliśmy 4 sejmiki, bo jakbyśmy poszli razem, byśmy wygrali. Jeżeli ja jestem pewien tego, Lewica weźmie minimum 10% w tych wyborach, to, proszę Państwa, we wszystkich okręgach wyborczych, we wszystkich 16 województwach PiS zostanie pokonany. Więc co jest naszą, jeżeli chodzi o lewicę, o partie lewicowe, czyli Koalicyjny Komitet Wyborczy Lewica, który został złożony, tak nawiasem, to pierwsza informacja ważna w tym
Dwa tysiaki.
Czyli to, co koalicja zrobiła, to formalność, wy to
programie.
Dwa tysiaki już mam.
zrobiliście.
To, co żeśmy zrobili, walczymy o minimum
Gdzie ciapy?
Tam.
10% i wtedy PiS w żadnym województwie nie będzie rządził. I to jest moje zadanie.
Mam mieć na kanapie ciapy?
Za chwilę wznowię posiedzenie Sejmu. Posłowie zajmą się m.in. projektami w sprawie emerytur stażowych i antykoncepcji awaryjnej. W sprawie emerytur stażowych w Sejmie są dwa projekty: Obywatelski i Lewicy.
To wszystkie zapsuję.
Oba przewidują, że kobiety będą mogły przejść na emeryturę po 35 latach składkowych i nieskładkowych, a mężczyźni po 40 latach. W projekcie Lewicy jest jednak kilka warunków. Dana osoba będzie mogła skorzystać ze świadczenia tylko wtedy, gdy wypracowała co najmniej emeryturę minimalną. Sejm zajmie się dziś również zmianami w prawie farmaceutycznym dotyczącymi antykoncepcji awaryjnej. Według założeń tak zwana pigułka dzień po ma być dostępna bez recepty dla osób powyżej 15 roku
Babcia.
Co?
życia.
Posiedzenie.
Ta zmiana to jeden ze 100 konkretów obiecanych przez Koalicję Obywatelską.
Nic. Sprawdzałem, czy żyjesz.
Dzień dobry Państwu.
Będą też prace nad ustawą pomocową dla
To zobaczycie no.
Sekretarzy
uchodźców z Ukrainy.
No żyjesz.
dzisiejszych obrad powołuję Pawła Bliźniuka, Sebastiana Łukaszewicza, Daniela Milewskiego i Michała Moskala.
A już teraz początek.
W pierwszej części obrad sekretarzami będą posłowie Paweł Bliźniuk i Sebastian Łukaszewicz. Protokół i listę mówców prowadzić będą posłowie Paweł Bliźniuk i Michał Moskal. Proszę pana posła sekretarza o odczytanie komunikatu.
Coś tutaj jest. Spotkanie.
Informuję, że dziś odbędą się posiedzenia Komisji Infrastruktury godzina 9, Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa godzina 9, Mniejszości Narodowych i Etnicznych godzina 9:30, Administracji Spraw Wewnętrznych godzina 10, Zdrowia godzina 10, do Spraw Kontroli Państwowej godzina 11, do Spraw Służb Specjalnych godzina 11, do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych godzina 11, do Spraw Unii Europejskiej wspólnie z Komisją Spraw Zagranicznych godzina 11, Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej godzina 11, do Spraw Kontroli Państwowej godzina 12:30, Zdrowia godzina 13, Edukacji, Nauki i Młodzieży godzina 13:30, Spraw Zagranicznych godzina 13:30, do spraw Unii Europejskiej godzina 14, Edukacji, Nauki i Młodzieży godzina 14, Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii godzina 15, Gospodarki i Rozwoju godzina 15, do spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych godzina 15:30, Finansów Publicznych godzina 16, Obrony Narodowej godzina 16.
10 tysiaka chcę mieć. Ale ja mam duży ekwipunek. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, jeszcze sześć metrów. Kupy się to są. To znaczy roboty.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Prezydium Sejmu po zasięgnięciu opinii Konwentu Seniorów przedłożyło wniosek w sprawie zmian w składach osobowych komisji sejmowych. Jest to druk nr 195. W związku z tym po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkt obejmujący rozpatrzenie tego wniosku.
Tak, tak. No i mam.
Właściwa komisja przedłożyła sprawozdanie o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych.
Mogę wejść na stronę? Nie mogę wejść na stronę. Nie mogę wejść potem. Nie mogę wejść potem.
Jest to druk nr 196.
Druga strona. Mogę.
W związku z tym na podstawie artykułu 95e Regulaminu Sejmu podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkt obejmujący rozpatrzenie tego sprawozdania.
Bo nie.
Proponuję, aby w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego Sejm wysłuchał 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i 3-minutowego oświadczenia w imieniu koła. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm propozycję przyjął. I tak jak się spodziewałem, sprzeciw słyszę, a więc głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem propozycji wysłuchania w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i 3